Siemaneczko, z tej strony Kimo, to kolejny odcinek z Pogadanek i dzisiaj testujemy sobie takie oto nową jakby scenę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy byście chcieli w ogóle, żeby coś takiego właśnie, e, takie małe wstawki czasami chociażby pojawiały się w odcinkach. Ja myślę, że to całkiem może być dosyć spoko. Trochę inaczej niż zazwyczaj oczywiście. Także napiszcie, co o tym sądzicie. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za <laughs> pięćdziesiąt łapek, nawet więcej, z siedemdziesiąt tych łapek dobiliście, mimo że chciałem tylko pięćdziesiąt. Także jeżeli chcecie, żeby na pewno wszystko wyszło, to łapka w górę i reszty dowiecie się dalej w tym odcinku. Nie.
Także no ogólnie dawno nie było takich zwykłych pogadanek, no dosyć dawno, ponieważ ostatnio cały czas pojawiały się odcinki typu noże dla szpiega, sapery dla szpiega i tak dalej. Ale dzisiaj tak bardziej luźno, a w kolejnych odcinkach z pogadanek postaram się, jak już wcześniej mówiłem, przez to, że wbiliście te lajki, to po prostu kontynuować dalej tą serię. Tylko jeszcze chciałbym dzisiaj was się zapytać, czy wolelibyście, aby ta seria pojawiała się w takiej formie jak dotychczas, czyli że każda broń osobno, czyli że każdy set broni osobno, czyli na przykład bronie pierwszorzędne, bronie melee, bronie drugorzędne, to wszystko jako oddzielne odcinki. Ewentualnie możemy zrobić coś takiego, że każdą klasę jako jeden odcinek i wtedy podejrzewam, że byłyby po prostu to dłuższe odcinki i możliwe, że na nie byście dłużej czekali, ale też jeszcze zobaczę, jakbym się wyrobił z czasem. Chciałbym jeszcze podziękować Rexisowi za to, że ostatnio podał moje filmiki właśnie dalej, więc dzięki temu też one dostały taki zasięg i mam nadzieję, że ten zasięg się przez chociaż jakiś czas utrzyma, bo naprawdę yy, ja staram się teraz trochę więcej dać od siebie w tych filmikach, trochę bardziej się przy nich starać, trochę jakby lepiej je montować, lepiej w ogóle je robić, bardziej przemyślane je robić przede wszystkim, dlatego też one często są dłuższe niż wcześniej były, gdzie w większości, e, przynajmniej w poprzednich latach moje filmiki opierały się głównie na pogadankach, które trwały minutę bądź dwie, bo nie było do końca tematu też zazwyczaj, więc mam nadzieję, że takie coś wam też bardziej odpowiada i dziękuję tutaj jeszcze raz Rexisowi i mam nadzieję, że po prostu dłużej na dłuższą metę te zasięgi one zostaną już. Jeszcze chciałbym tutaj podziękować Tosterowi za zrobienie dla mnie awataru, także tutaj go macie. Już mam nadzieję, że widzieliście go też na YouTubie i mi się on bardzo podoba. Yy, także przez teraz jakiś czas przynajmniej będę z tym awatarem sobie i napiszcie w komentarzach, co o nim sądzicie, czy wam się też podoba. Także w sumie to było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o lajkach. No i oczywiście jeszcze napiszcie w komentarzu, czy wolelibyście, żebym robił każdą klasę osobno, czy do każdej klasy osobno jeszcze bardziej szczegółowo o każdej jakby broni, w sensie o każdym secie broni. Także to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!